Cześć, z tej strony Hubsters2000, a dzisiaj mam dla Was zestaw z serii Lego Icons Galaktyczny Odkrywca. Zestaw ma numer 10497, pochodzi z roku 2022 i zawiera 1254 elementy. Tak się tutaj prezentuje. Został wyprodukowany na 90-lecie Lego. I mamy tutaj jeden z pierwszych takich statków, tych kosmicznych. Na z tyłu prezentuje się tak. Mamy tutaj wymiary 32 cm na 52,5 cm. No i tutaj mamy wszystkie funkcje zabawowe. Dobra, to ja to buduję i widzimy się za chwilę. Złożony statek prezentuje się w taki oto sposób. Wyglądem trochę przypomina tego z Lego Przygody.
All units, attack that spaceship. Where'd he go?
Kiedy to Benek tam zaczął budować. Tutaj jest on dosyć sporych rozmiarów. No i w tym oryginalnym, tym pierwowzorze tego zestawu z 79, to oprócz statku, o, wpadł tam w dziurę. Oprócz statku to jeszcze mieliśmy dwie płytki konstrukcyjne z takim wypukłym kraterem i jakąś taką budkę. Niestety tutaj tego nie dostajemy, a byłoby takie fajne wzbogacenie. Ale dobra, zajmiemy się teraz tym, co mamy. A dostajemy naprawdę fajny statek kosmiczny, który jest sporych rozmiarów. I dajcie chwilę, sprawdzę, czy faktycznie ma tyle, ile powinien mieć. Dobra, to zmierzmy ten statek. To tak, to jest centymetry. No i dobra. 52,5. Dobrze, chyba trzymam.
Okej. Dobra. Ma 54. Ale spróbuję jeszcze inaczej zmierzyć. Jednak źle mówię, ma 54,5 cm. No jak nas z długością trochę przekłamali, no to może z szerokością, to długość to 2 cm więcej, ale tutaj ma, nie, muszę od dołu, żeby było sprawiedliwie. Od góry tutaj nie. Żeby równo szło, to ma 32 cm, tak? Nie, 32,5 cm. A powinien mieć 32. No widzicie jego prawdziwe wymiary. No, przed chwilą wam powiedziałem. No dobra, później złożę. No i dobra. Tutaj mamy z boku numer katalogowy pierwszego statku. No i tutaj zostały ciekawie użyte takie wiadra, aby skonstruować głośniki albo megafon. Głośniki, dobra. Tutaj mamy też strzałkę, co w oryginale było nadrukiem, ale tutaj mamy złożoną z tarczy Nexonites. No i też tutaj mamy tutaj takie dwa elementy. Jak mi się uda wyjąć, to wam je pokażę. Udało się. Co mogą służyć na przykład do pokazania toru lądowania. Mamy tutaj w kolorze zielonym i czerwonym. Dobra. Oprócz tego mamy też po bokach dwa takie silniki rakietowe. O, co jakiś czas coś urywa, ale dobra. I możemy to zamienić na taką kapsułę.
Możemy tutaj z przodu posadzić figurkę i zrobić, że lata. Weźmy sobie jednego gostka, później go tam wrzucę z powrotem. O! I może latać. Z tyłu ma czerwony element tego dopalacza. Tutaj prezentuje się w taki sposób, są jakieś paski. No, a z drugiej strony prezentuje się w dokładnie ten sam sposób. Tutaj pokażę wam, żeby nie było. Ale za to w tej szufladce mamy co innego. Tym razem tutaj, w tej skrzynce, mamy czarną butlę. Fajnie. No i tak. Z tej strony tak samo to wygląda. No i pora otworzyć tył tego statku. Tylko najpierw tą figurkę odczepię. O. Możemy otworzyć ten tył i ukazuje nam się łazik kosmiczny. I możemy tutaj wysunąć taki podjazd, po którym może zjechać ten łazik. Ciekawa funkcja jest tutaj taka, że jak wsuwamy, to nasz ten pojazd nie wyjedzie sam z siebie, ale jak już wysuniemy, to już wyjedzie. Później wam go bliżej pokażę. Tutaj mamy właz bezpieczeństwa może, żeby do środka nie dostała się atmosfera, żeby można było w środku oddychać. Tak tutaj się otwiera i mamy tutaj również jakąś żółtą, żółtą szybę. Wjazd możemy z powrotem schować, jak już wysuniemy. I dobra, co mamy w środku? A w środku mamy krótkofalówkę. O, tak się prezentuje. No i dobra, przejdźmy teraz tutaj. I mamy tutaj kabinę pilota. W środku posadzimy wszystkie minifigurki, a mamy w tym zestawie 4 sztuki. Tak samo jak w oryginale, w tych samych kolorach. Ale ten pojazd jest na pewno większy. Tutaj mamy kokpit pilota oraz miejsce sterowania. Tutaj mamy ekran, jeden z ekranów i tutaj wygląda, jakby grali w Galagę, co na przykład było w pikselach.
Jest to nadruk, tutaj wszystko było nadrukiem. Tutaj ciężko się wyczepia te panele. Tutaj mamy jakieś kontrolki. Tutaj kolejne kontrolki. A na środku mamy panel stanu statku, który pokazuje nam stan statku. O. Sam ten statek kosmiczny kierowany jest kierownicami, tutaj sterowany kierownicą. Ale dobra, przejdźmy dalej. I mamy tutaj postać, której później się przyjrzymy. A tam mamy miejsce, w którym mogą wypocząć nasi astronauci. Dwa takie łóżka. I do tego tutaj są kolejne dwa panele. Uda mi się to wyczepić? Uda. O! Jeden jest dokładnie ten sam, co był tam w kokpicie. A tutaj mamy obraz z kamery, gdzie jeden z astronautów coś tam znalazł. Oprócz tego mamy też tam radar. O, tutaj widać. A tutaj mamy te same nadruki, co mieliśmy tam z przodu. W zestawie mamy tutaj łazik kosmiczny. Prezentuje się w taki sposób. I z tyłu mamy taką dziurkę. Nie wiadomo po co, bo w tym statku do niczego jej nie przymocujemy. Ale może do makiety jakieś tam tak tutaj zużyłem, że mogliśmy to przyczepić. O, tak się tutaj prezentuje miejsce kierowcy. Jest tutaj zwykła kierownica i z przodu jest lampa. W starej wersji łazika to z przodu zamiast tej lampki mieliśmy butlę z tlenem, tylko szarą. Teraz niestety jest to rzadki kolorek. W zestawie dostajemy 4 minifigurki i robota. Ej, kto zgasił światło? Dobra, naprawiło się. Dobra, zajmiemy się od lewej strony. I mamy tutaj astronautę czerwonego.
Tak się tutaj prezentuje. Ma nienadrukowane nóżki, ale za to klasyczny wyraz twarzy oraz ten klasyczny symbol astronautów. Tak się tutaj prezentuje i ma on czerwoną butlę z tlenem. I ponieważ jest to odwzorowanie klasycznej wersji, no to nie miał on żadnych nadruków z tyłu. Tak samo alternatywnych wyrazów twarzy. Kolejną postacią w tym zestawie jest astronauta biały. I on wygląda dokładnie tak samo jak ten czerwony, tylko jest po prostu w kolorze białym. No i oprócz tych minifigurek, reszta to są tego samego koloru astronauci, to mamy robota, który podaje im kubek, jeden i dwa kubki, takie przeźroczyste, z jakimś napojem. Ma on tutaj antenki, pewnie oczy i usta. Ten zestaw daje nam fajną możliwość do skolekcjonowania czerwonego astronauty, bo ostatnio na przykład też dostaliśmy brązowego astronautę, żółtego, białego i różowego dostaliśmy w Lego Przygodzie, na czarnego tylko w tych starszych zestawach. Tak więc podsumowując, zestaw jest fajny. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Ej, chwila, dlaczego tam jest ciało?